Opinii o klawiaturach SPC w internecie znajduje się naprawdę całe mnóstwo. Kiedy przed nagraniem tego filmu zapytałem Was na Facebooku o opinię na temat zaledwie dwóch klawiatur, w ciągu godziny zrobiło się nagle 110 odpowiedzi z tego, zaczynających się od całkowitej miłości do marki, a kończących na całkowitej nienawiści. Klawiatury są też bardzo trudne do ugryzienia pod względem recenzji, gdyż każdej osobie po prostu coś innego pasuje. Jedni wolą wersję bez numpada, drugim te 17 przycisków jest wręcz niezbędne. Niektórzy nie cierpią podkładek pod nadgarstki, ja na przykład totalnie nie potrafię bez nich żyć. W dzisiejszym materiale, po ponad miesiącu z tą klawiaturą, czyli SPC GK650K, nie odpowiem Wam na pytanie, czy warto kupić tę klawiaturę, gdyż dla każdej osoby, która obejrzy ten film, odpowiedź w zasadzie będzie inna. Przedstawię Wam natomiast moje zdanie na temat tej klawiaturki, jej mocnych oraz słabych stron i nie popadając w żadną ze skrajności, które chwilę wcześniej Wam opisywałem, postaram się jak najdokładniej przedstawić Wam tę oto klawiaturę. GK650K to nowy flagowy model od polskiego producenta sprzętu SPC Gear. Jest to tak zwana klawiatura pełna, co oznacza, że mamy tutaj zarówno numpad, jak i wszystkie przyciski funkcyjne, a całość możemy kupić za 350 zł w zestawie ze switchami red, blue bądź brown. Całość przychodzi do nas w takim pudełku, a w nim oprócz samej klawiatury znajdują się podkładka pod nadgarstki oraz odczepiany kabel USB typu C. Oprócz tego w zestawie z klawiaturą otrzymujemy też magnetycznie odłączoną podkładkę pod nadgarstki, która jest moim zdaniem naprawdę solidnie wykonana i też warto wspomnieć o tym, że te magnesy są naprawdę silne i są takie, jakie powinny być w każdej klawiaturze z czymś takim podczepianym na magnesy, bo momentami w innych klawerkach widziałem, że to potrafiło odpadać. Główna część klawiatury została wykonana z matowego aluminium, którego jedynym odblaskującym się elementem jest subtelne logo SPC Gear w tym tutaj miejscu. W takim razie to była góra, natomiast z dołu klawiaturka wygląda sobie tak. Jest to tak, jak widzicie, w połowie matowy, w połowie błyszczący plastik, który naprawdę bardzo ładnie wygląda. Jednym z flagowych feature'ów tej klawiatury, którym SPC chwali się zresztą na każdym kroku, są podwójne nóżki, dzięki czemu możemy albo klawiaturę po prostu położyć na płasko, albo otworzyć małe nóżki i położyć ją mniej więcej tak, albo otworzyć duże, dzięki czemu mamy aż trzy poziomy, w których ta klawiatura może sobie stać na biurku. I jest to bardzo fajne z tego powodu, że ja na przykład bardzo lubię, kiedy klawiatura jest względnie dosyć mocno pochylona, natomiast niektórych ludzi to denerwuje i wtedy mogą się tego zawsze pozbyć. Mamy też tutaj, jak widzicie, keycap puller, który możemy sobie łatwo wyciągnąć oraz wyjąć jeden z klawiszy z klawiatury. Jest to bardzo przydatne, gdyż ja, no nie wiem, z 10 już takich w życiu zgubiłem i walają się gdzieś tam po moim domu, a tak mamy to zawsze pod ręką i w każdym momencie, kiedy używamy klawiatury, możemy sobie takie klawisze powyjmować. Klawiatura bez podkładki pod nadgarstki waży około 942 gramów, natomiast wraz z taką mamy tutaj 1109 gram, czyli to zdecydowanie nie jest najcięższa klawiatura, jaką w życiu widzieliście, bo na przykład Sharkoon Skiller w całości zrobiony z metalu waży tutaj razem z przewodem, uwaga, 1340 bez podkładki pod nadgarstki. Natomiast nie jest to też najlżejsza klawiatura i zdecydowanie no nie będziemy czuć, że nam lata na biurku, szczególnie że na dole wraz z podkładką pod nadgarstki mamy aż 10 punktów, gdzie mamy ogumowane, żeby nam ta klawiatura rzeczywiście po biurku nie latała. Jak widzicie, nie lata. Znaczy lata, ale razem z całym biurkiem. Cała klawiatura sprawia wrażenie bardzo solidnej i jest naprawdę bardzo odporna na wyginanie, co możecie zauważyć na załączonym obrazku. Ja rozumiem, że mogę nie wyglądać na kogoś, kto pakuje na siłowni, zresztą teraz siłownie są zamknięte, ale Ciężko jest mi serio wygiąć tę klawiaturę i tu jest naprawdę gruby kawał metalu wrzucony. Moim absolutnie ulubionym featurem jest rolka, która znajduje się nad numpadem, służąca do zmiany głośności. Szkoda, że tutaj nie można jej wcisnąć, żeby całkowicie wyciszyć dźwięk systemowy. Nie wiem, może SPC to wprowadzi w następnych edycjach. Natomiast jest ona zrobiona w całości z naprawdę fajnego w dotyku metalu, wydaje ładny dźwięk i widać, że po prostu jest włożona dużo pracy w to, żeby ona była naprawdę porządnie zrobiona. Nie wiem, czy to dla niektórych nie będzie jakaś super pierdoła, ale dla mnie to jest naprawdę ważne, żeby to było dobrze zrobione, bo po prostu korzystam z tego na co dzień. Przechodząc sobie już do rzeczy ważniejszych, keycapy w tej klawiaturze są wykonane ze standardowego, znanego też z wielu innych konstrukcji tworzywa i są bardzo podobne na przykład do tych z Apexów od C-Seriesa i w mojej opinii są o niebo lepsze niż jakiekolwiek keycapy, których SPC używało w swoich pierwszych modelach. Widać tutaj zdecydowany progres. Te keycapy są też na pewno grubsze niż w innych konkurencyjnych klawiaturach i tutaj na przykład jak już leżał, to może do niego porównam Sharkoon SGK3 i teraz na przebitce na pewno możecie zauważyć, że keycap w Sharkoonie wygląda znacznie bardziej tandetnie, jest też bardziej śliski w dotyku, a tutaj są one ładne, matowe i w przeciwieństwie do innych klawiatur, które czasem były wypuszczane przez SPC, na przykład słyszałem, że ten problem był w GK550K, pewne partie 550K się dosyć szybko zdzierały, jeżeli chodzi o keycapy. Tutaj jest to poprawione, są one też grubsze. W mojej wersji klawiatury pod rzeczonymi keycapami znalazły się czerwone przełączniki marki Kailh, które jedni za ich dźwięk kochają, drudzy wręcz nienawidzą. Natomiast dla mnie są tak typowe i miałem tyle klawiatur z tymi przełącznikami, że szczerze mówiąc ciężko mi wypowiedzieć o nich jakąś jednogłośną opinię. Szkoda też, że nie są to na przykład Gaterony, szczególnie, że to jest jednak klawiatura za 350 zł. I te switche Kailh są ok, ale mogłaby być to na pewno coś lepszego. Proszę bardzo, moi drodzy, ta klawiatura brzmi właśnie tak. Mi osobiście, jak już mówiłem, ten dźwięk się podoba, aczkolwiek jest taki po prostu zwykły, no Redy to są jednak najpopularniejsze przełączniki, szczególnie Kailh, więc nie mam tu za dużo do dodania. Design GK650K zdecydowanie do mnie przemawia, gdyż lubię po prostu matowe wykończenia, a wzorzysta podkładka pod nadgarstki świetnie prezentuje się na biurku. Jestem też pewien, że wytrzyma ona naprawdę sporo godzin przed tym, aż się zepsuje. Szkoda tylko, że nie jest jak w konkurencyjnych klawiaturach gumowana, ale szczerze mówiąc trzymanie na jej nadgarstków tak czy siak jest całkiem wygodne. Niemniej jednak klawiatura prezentuje się moim zdaniem świetnie. I pomimo kilku gamingowych RGB akcentów, bardzo ładnie prezentuje się na biurku zarówno obok Logitecha MX Master, który jest myszką kierowaną typowo do profesjonalistów, którzy raczej nie lubią stylówki takiego, wiecie, szalonego gamera, a z drugiej strony wygląda też dobrze obok G502, która już jest myszką typowo do gier. Na plusik zasługują też te subtelne LEDowe paski, które wyświetlają się po bokach klawiatury. No zdecydowanie wygląda to bardzo okazale. Trochę się szczerze mówiąc zawiodłem na software'ze do tej klawiatury przygotowanym przez SPC, którego UI delikatnie mówiąc mi nie podpasowało i widzę tutaj po prostu kilka czysto designowych niedoróbek. Ze świecą też szukać w sofcie języka polskiego. Mi to osobiście nie przeszkadza, bo ja i tak mam Windowsa po angielsku, ale no oczywiście nie można wymagać, żeby każda osoba kupująca tę klawiaturę znała perfekcyjnie angielski, więc Cóż, natomiast trzeba temu softowi przyznać, że jest bardzo funkcjonalny i możemy tutaj na przykład do każdego klawisza na tej klawiaturze przypisać osobną funkcję bądź zestaw funkcji, ustawić swoje makra, pogrupować potem to wszystko w profile. Mamy też dosyć szeroki wachlarz ustawienia oświetlenia. Koniec końców, GK650 to długo wyczekiwany pełnowymiarowy model klawiatury od SPC, który w wielu aspektach został przez producenta należycie dopracowany. Boli mnie w tej klawiaturze na pewno fakt, że przy swojej wyższopółkowej cenie cały czas mamy tutaj przełączniki.
Kyle.
Boli mnie też, jak mówiłem, troszkę niedopracowany software, natomiast moim zdaniem wciąż jest to klawiatura warta uwagi konsumentów, która sprawdzi się w naprawdę wielu zastosowaniach i w wielu gaming roomach naprawdę może zrobić dobrą robotę, a na pewno dobrze uzupełni ofertę klawiatur od tej właśnie firmy. Tyle ode mnie w tym materiale, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie do końca i zapraszam do subskrypcji. Przypominam, że każda subskrypcja na tym kanale to 5 groszy przekazanych na cele charytatywne. Mówię do Was Cezary Dominiak, trzymajcie się ciepło, cześć!